Dzisiejszy fragment Ewangelii pochodzi z dziewiątego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza. Ten rozdział rozpoczyna się od tego, że Jezus wysyła dwunastu apostołów i mówi: idźcie, wyrzucajcie złe duchy, uzdrawiajcie chorych i głoście Ewangelię. Idą i wracają, można by powiedzieć, w euforii, bo mówią: Panie, w Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają, w Twoje imię uzdrawialiśmy chorych, w Twoje imię głosiliśmy Ewangelię. Później jest maleńki fragment o tym, że Herod zastanawia się, któż taki powstał, i znowu fragment o rozmnożeniu chleba i ryb. Kiedy zasiadło pięć tysięcy mężczyzn, słuchając Jezusa, a On pobłogosławił pięć chlebów i dwie ryby, a później rozdawał je uczniom, a uczniowie tłumom. A więc apostołowie najpierw wyrzucali złe duchy i uzdrawiali, a teraz rozdali pięć bochenków chleba, także nasycili pięć tysięcy ludzi. I jeszcze zebrali dwanaście koszy ułomków. Z pewnością czuli się świetnie. Mieć takiego mistrza i takiego przewodnika i oni tuż obok, najważniejsi. I dzisiaj słyszymy ciąg dalszy. Jezus najpierw idzie na modlitwę na osobności. Znak tożsamości Jezusa, nieustannej jedności z Ojcem, bycia z Ojcem, aby móc być pośród pięciu tysięcy, aby móc kształtować apostołów, aby móc ich wysyłać. Jezus jest stale zjednoczony z Ojcem na modlitwie. Dlatego idzie, aby być sam, sam z Ojcem. Ale później, kiedy wzywa uczniów, pyta, za kogo mnie uważają tłumy? I kiedy oni wymieniają za Eliasza, Jeremiasza, pyta, a wy, wy za kogo mnie uważacie? To tak naprawdę najważniejsze pytanie, jedno z najważniejszych, które Bóg nam stale zadaje. Za kogo uważam Chrystusa? Jaki mam do Niego stosunek, w jakiej jestem relacji do Niego? Łatwo jest odpowiedzieć na to, co kto ma zrobić. To tak śmiałem się, że gdyby zapytać mnie, co ma zmienić w swoim życiu ksiądz Grzegorz, to pewnie bym szybko powiedział i on by powiedział, co ja powinienem zmienić. Ale już żebym ja powiedział, co ja mam zmienić, gdzie jestem nie fair z Bogiem, to już jest znacznie trudniej. I teraz powiedzieć, co robi teściowa, synowa, jak powinna wyglądać jej relacja z Bogiem, to jest łatwo powiedzieć. Ale odpowiedzieć na pytanie, kim Chrystus jest dla mnie, to jest rzecz znacznie trudniejsza.
Często próbujemy się wykpić tym, że przecież to pytanie słyszeliśmy już wiele razy. Ale to pytanie za każdym razem pada w innym kontekście mojego życia. Ktoś w dzieciństwie miał niezwykle bliską relację do Boga, a później mu się gdzieś rozjechała, gdzieś zniknęła. Ktoś inny w dzieciństwie w ogóle nie znał Boga albo go tylko przeczuwał, a potem Bóg mu się objawił. I nagle w wieku dojrzałym albo w starości wie, że ma do Boga niezwykle blisko. A więc ja dzisiaj mam sobie zadać pytanie wobec Boga, gdzie ja jestem, gdzie jest Bóg w moim życiu, kim jest Chrystus dla mnie? Nauczycielem, mędrcem, prorokiem, przyjacielem, bratem, zbawicielem, co jako pierwsze, co jako najważniejsze mógłbym powiedzieć, kim jest Chrystus dla mnie. I wtedy, kiedy Piotr mówi, ty jesteś Mesjasz Boży, Mesjasz, Syn Boga żywego, a więc widać, że oni już wiele zrozumieli, daleko zaszli. I teraz Jezus objawia im przyszłość, której myślę, że woleliby nie słyszeć. Mówi, Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony, zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Kiedy się uczestniczy w tych cudownych wydarzeniach wyrzucania złych duchów, uzdrawiania, rozmnażania chleba, z pewnością ciężko jest usłyszeć, że przyjdzie śmierć. Ale Jezus od razu mówi, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Ale ponieważ nie chcemy słyszeć o śmierci, wtedy też często nie słyszymy o zmartwychwstaniu. Jezus najpierw mówi o swoim życiu, ale później mówi, jeśli ktoś chce iść za mną, przecież apostołowie idą za nim i te tłumy idą za nim. Niech się zaprze samego siebie, niech bierze swój krzyż i niech mnie naśladuje. Niech mnie naśladuje w niesieniu krzyża. To było oczywiście przed ukrzyżowaniem Jezusa, to dzisiaj wiemy, jak wyglądała męka, ale wiemy też, jak wyglądało to umieranie, że Jezus na krzyżu umęczony mówi: Ojcze, w Twoje ręce oddaję mego ducha, a później: Ojcze, przebacz tym, którzy są pod spodem, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. A więc miłość ku Ojcu i miłość ku tym na dole, oddanie życia, o którym Jezus mówi w dzisiejszym fragmencie. Kto chce zachować życie, straci je, a kto straci je z mego powodu, ten je zachowa.
Warto też siebie zapytać, co jest moim krzyżem dzisiaj. Moim krzyżem może być oczywiście moja choroba, jakieś moje cierpienie. Moim krzyżem dla dzieci jest często to, że trzeba się uczyć. Niestety, trzeba się uczyć. Jeszcze jak pomyślicie, ile lat jeszcze przed wami tej nauki, to ten krzyż naprawdę rośnie. Ale później krzyżem jest to, że moja żona mnie może nie rozumieć, albo dorosła córka nie chce mieć ze mną kontaktu. Albo może to, że mój mąż za dużo pije, albo syn odszedł od kościoła. Każdy niesie swój krzyż. Dla kogoś krzyżem jest szef w pracy albo współpracownicy. Może być przełożony we wspólnocie zakonnej. Ja mogę być krzyżem dla moich braci, ale oni też bywają krzyżem dla mnie. I teraz zobaczyć, co jest krzyżem dla mnie dzisiaj i jak go niosę. Bo jeśli Jezus mówi, niech mnie naśladuje w dźwiganiu krzyża, no to mam patrzeć na Jezusa, ale też mam przychodzić po Jego moc, po Jego łaskę. I Jego moc jest tu, w Eucharystii. Kiedy tu celebrujemy ukrzyżowanie i zmartwychwstanie, celebrujemy mękę, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Wczoraj po raz pierwszy Hania, Samuel przyjęli Komunię Świętą, przystąpili tu do stołu Pańskiego, ale za każdym razem, kiedy będzie wam ciężko, kiedy będziecie widzieli trudne sytuacje swoje lub kogoś, wtedy trzeba prosić Jezusa, którego będziecie przyjmować. Panie Jezu, umocnij mnie, umocnij mnie do miłowania, do uczenia się, do wykonywania moich obowiązków, żebym od nich nie uciekał, nie uciekała, żebym potrafiła kochać, potrafił kochać. Zobaczcie, to jest dla nas. Przychodzę do Eucharystii, aby nieść krzyż, bo jeśli go nie chcę nieść, jeśli go nie niosę z Chrystusem, na wzór Chrystusa, to będę się tylko buntował. Wtedy będę mówił, dlaczego mnie to spotyka. Wtedy mogę mówić do innych, mogę narzekać, mogę wybrzydzać, mogę przeklinać, bo ten krzyż jest nieodpowiedni. A Jezus mówi, weź to, co jest twoje, bo każdy z nas ma krzyż i każdy z nas ma krzyż, który ma nieść. I dopiero wtedy, kiedy od niego uciekamy, wtedy się sprzeniewierzamy Chrystusowi. I zobaczcie, tu jest ciągle to Niech bierze swój krzyż. Wy, za kogo mnie uważacie? A więc to pytanie bardzo indywidualne do każdego z nas. Żeby móc ponieść krzyż, trzeba mieć też bardzo indywidualną relację do Boga. Ta relacja jest cudownie pokazana w psalmie dzisiejszym. To jest psalm sześćdziesiąty trzeci, który się odmawia na jutrznie w pierwszą niedzielę, ale też we wszelkie duże uroczystości. Więc ci, którzy odmawiają brewiarz, w większości znają ten psalm na pamięć, ale tu jest ciągle to: Boże, mój Boże, mój Boże, szukam Ciebie, pragnie Ciebie moja dusza, ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody, jak cudowna modlitwa. Boże, pragnę Ciebie z mojej duszy, z mojego serca, pragnę Ciebie moim ciałem, moim umysłem, moimi emocjami. Pragnę Ciebie, abyś przyszedł i zamieszkał we mnie, abyś zamieszkał w mojej rodzinie, w moim małżeństwie, abyś je przemieniał. Wpatruję się w Ciebie w świątyni, Twoja łaska jest cenniejsza od życia. Moje wargi Cię będą sławić, moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe moje życie. Zobaczcie, ja wobec Boga, ja napełniany miłością Boga, napełniany Jego łaską, ja, który chcę być z Bogiem, aby móc być z drugim i aby móc ponieść krzyż. I to jest ten jeden wymiar mojego bycia z Bogiem, ale święty Paweł mówi też o drugim wymiarze, czyli o byciu we wspólnocie. I tak jak i psalm, i to wezwanie Jezusa jest pytaniem takim bardzo konkretnym do każdego z nas, tak list Pawła dzisiaj mówi o tym, że jesteśmy razem. Mówi, wszyscy przez wiarę jesteście synami Bożymi w Chrystusie. Wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Wszyscy razem. Zobaczcie, wiara i chrzest, to co Jezus mówił. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Kto nie uwierzy, będzie potępiony. Chrzest przyjęliśmy prawdopodobnie wszyscy, jak jesteśmy na tej Eucharystii. Oczywiście mamy ten chrzest odnawiać, mamy go celebrować, ale przede wszystkim mamy iść w drodze wiary. Wiara i chrzest. A więc przychodzę na Eucharystię, aby Bóg budował moją wiarę, aby tę wiarę umacniał, aby tę wiarę rozwijał we mnie.
Jesteśmy razem przyobleczeni w Chrystusa. I mówi Paweł, nie ma już Żyda ani poganina, nie ma niewolnika ani wolnego, nie ma mężczyzny ani kobiety. To oczywiście nie jest żadne wyznanie genderowe, ale pobożny Żyd za czasów Pana Jezusa, ale również dzisiaj, o poranku, pośród różnych modlitw, wypowiada też taką modlitwę. Bądź pochwalony Boże nasz, Królu Wszechświata, bo nie uczyniłeś mnie gojem, czyli nie Żydem. Bądź pochwalony Boże nasz, Królu Wszechświata, bo nie uczyniłeś mnie kobietą. Bądź pochwalony Boże nasz, Królu Wszechświata, bo nie uczyniłeś mnie niewolnikiem. A więc mężczyzna stawał i mówił: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem kobietą, że nie jestem niewierzący, że nie jestem niewolnikiem. A Paweł mówi, nie ma już kobiety czy mężczyzny, nie ma Żyda i nie Żyda, nie ma niewolnika i, nie, i wolnego. Wszyscy jesteśmy kimś jednym w Chrystusie. To jest to, co mnie zawsze zachwyca również tu w Wieczerniku, że kiedy siadamy obok siebie, nikt nie pyta sąsiada, ile masz na koncie i jaką skończyłeś szkołę, albo jakiej jesteś opcji politycznej. Mam nadzieję, że nikt nie pyta. Jesteśmy jedno. Zobaczcie, różnie wykształceni, z różnym portfelem, z różnymi opcjami, różnymi przekonaniami, co nas łączy? Chrystus. Chrzest i wiara w Chrystusa. Jesteśmy kimś jednym w Chrystusie Jezusie. A jeśli należycie do Chrystusa, to jesteście też dziedzicami obietnic. Jesteśmy jedno. Prośmy w tej Eucharystii, abyśmy na nowo potrafili odpowiedzieć, kim jest Chrystus dla mnie i abyśmy w Nim odnaleźli Zbawiciela, Mistrza, Przewodnika, abyśmy mogli, potrafili zaufać Bogu, że On nas prowadzi, abyśmy Go pragnęli, abyśmy też wołali: Boże mój Boże, szukam Ciebie moim sercem, moim ciałem, umysłem, wszystkim. Pragnę, abyś wszystkiego dotknął we mnie, abyś wszystko przemienił. I dziękuję Ci, Boże, że nas przyprowadziłeś na tę Eucharystię, gdzie możemy być razem, różni, bardzo różni, a jednak razem w Tobie, razem w wierze w Ciebie, w Twojej łasce. Przemieniaj i nas, napełniaj nas tą łaską, abyśmy mogli podjąć swój krzyż, mój krzyż i pójść za Tobą, naśladując Ciebie aż do końca.